Ho, ho, ho! Mariah Carey leci już w supermarketach, więc święta niedaleko. Dzisiaj przepis na rybę w moim stylu może zagości właśnie na Twoim wigilijnym stole. Oglądaj dalej. Dziś przygotuję alternatywę dla świątecznego karpia, jeśli akurat za nim właśnie nie przepadasz. Ja wolę też inne ryby na święta. Karp to oczywiście tradycja, ale wolę na przykład łososia właśnie w takiej wersji, jak Ci dzisiaj przygotuję, czyli z twistem azjatyckim. Przygotujemy to z zieloną herbatą oraz innymi pysznymi składnikami. Zaczynamy od przygotowania sosu, marynaty tak naprawdę. Do garnka w pierwszej kolejności wrzucamy brązowy cukier. Mamy tutaj zieloną herbatę, dzisiaj dostałem taką z suszonymi owocami, ale możesz użyć zwykłej zielonej i na przykład jeśli lubisz takich właśnie śliwek wędzonych albo takiego suszu świątecznego, właśnie dodać do takiej herbaty. Ona ląduje do garnka. Chwilę wszystko prażymy. Pięknie już zapachy wszędzie krążą po całej kuchni oraz delikatnie zaczyna się karmelizować brązowy cukier. To czas, żeby dodać mirin, taką samą ilość sosu sojowego. Hop. Oraz taką samą ilość wody. Całość zagotowujemy i na wolnym ogniu, tak żeby delikatnie się podgrzewało, około 3 minut. I kroimy teraz czosnek. Nie musi być bardzo drobno, tak żeby był po prostu przesiekany albo przeciśnięty przez praskę, jak wolisz. I dorzucamy do rondelka. Na samym końcu dodajemy miks 5 przypraw. Możesz kupić tą mieszankę gotową lub samemu sobie przygotować w domu. Myślę, że fajnie będzie się komponowało na święta, ponieważ mamy tam goździki, anyż, więc takie piernikowe smaki. Dorzucamy do rondelka. Minutkę, wszystkie składniki się zagotowały i przelewamy teraz sobie esencję pyszną, tak żeby, o, zobacz, ile tu umami jest. Zobacz, sosik jest mocno taki ciemny, no jest tak aromatyczny, że naprawdę sąsiadka już zaraz się będzie chyba dobijała. Wentylacją i smaki pójdą.
Stachu? Stachu?
No i tak naprawdę teraz zostało nam tylko pozawijać łososia, pergamin oraz folię aluminiową. Na spód kładziemy sobie odrobinę groszku. Możesz sobie użyć też na przykład, nie wiem, cukinii, która jest pokrojona w słupki, marchewki. Możesz to wyłożyć na przykład też brokułami, które będziesz miał pocięte na takie cieńsze slajsy. Dokładamy na górę kawałek łososia i na łososia oczywiście pyszna marynata, sos. O, trochę ucieka. Przyklepiemy sobie. Hyc. Zawijamy i robimy sobie teraz kopertę. Możemy odrobinę sosu dolać jeszcze. On się fajnie uparuje od tego sosu. I teraz folia aluminiowa. Tak samo robimy piękną paczuszkę.
I ląduje to na blaszce do pieczenia. Nie musi być super szczelne, łosoś zrobi nam się szybciutko, sosik sobie będzie odparowywał, czyli ta para, żeby troszkę wychodziła po prostu z tego łososia. Paczuszki gotowe, wkładamy do piekarnika. Temperatura 200 stopni, w zależności od tego, jak duże masz kawałki, między 10 a 15 minut. Do zobaczenia za chwilę. 15 minut minęło, czas wyciągnąć łososia. I teraz jedyne co zostało, to odpakowujemy całość. Może zostać właśnie nawet w tym. Fajnie będzie taka paczuszka wyglądała. Na talerz groszek się ugotował. Łosoś jest idealnie ścięty, sprężysty. Już prawie gotowe, ale potrzebujemy jeszcze jednego składnika. Kwaśny smak, sos ponzu, odrobinka, tak żeby wzbogacić umami. Cyk, odrobinkę. Do tego, żeby łosoś jeszcze piękniej wyglądał, kilka listków kolendry. I przepis na świąteczną rybę w stylu azjatyckim gotowy. Pięknie pachnie, cudownie wygląda, a jak smakuje, czyli najlepsza część programu. Soczysty łosoś. Przygotuj ten przepis u siebie. Soczysta ryba. Coś innego na święta, coś, co uważam, że zagości w Twoim domu co święta. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj lajka, zasubskrybuj, jak jeszcze tego nie zrobiłeś, a na dole w komentarzach napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Może więcej przepisów z ryb. Daj znać. Tymczasem do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć! Jak chcesz inną rybę, na przykład karpia z azjatyckim twistem, kliknij obok.